Szczęść Boże, w poniedziałek dwudziestego szóstego grudnia, w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca Waszego będzie mówił przez was. To fragment Ewangelii na dzień świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Nie da się przelać krwi z wiary dla Chrystusa, jeżeli się w tego Chrystusa nie wierzy. Święty Szczepan jest nie tylko męczennikiem, ale dowodem wielkiej wiary. Przyjął ją w pierwszych latach chrześcijaństwa, zaraz po tym, jak Chrystus sam z siebie złożył ofiarę ze swojego ciała i swojej krwi. Najpierw w to trzeba uwierzyć, że Chrystus jest Zbawicielem, że ukochał człowieka, ukochał ludzkość do granic możliwości, aż do haniebnej śmierci krzyżowej. Kochając tę Jezusową krew zbawczą, kochając ten krzyż, można opowiedzieć się po stronie wiary. Wiary tak silnej i niezłomnej, jak wiara Szczepana, która pozwoliła mu obronić się nawet przed największymi ciosami, nie tylko ludzkich słów i zawiści, ale ciężarów kamieni, które go zabiły. Mówił z natchnienia Ducha Świętego, mówił ze słów mądrości Boga Ojca, wiary, której nikt nie mógł się przeciwstawić, mogli ją tylko uciszyć śmiercią. Dzięki temu zobaczył niebo otwarte i Chrystusa, Syna Człowieczego w tym niebie. Wyznawajmy naszą wiarę, byśmy i my Jezusa zobaczyli.